You're a target, watch out! Give them everything we've got!
Roger, roger.
Not clear, not clear!
The Empire's time has come.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na pierwszym odcinku z serii Star Wars Battlefront 2 Modyfikacje. Wsparcie dla Battlefronta 2 zakończyło się niestety w 2020 roku i EA zabiło tą grę dla takiej pataki, jaką jest Battlefield 2042. Szczerze powiem Wam, że wolałbym, jakkolwiek to zabrzmi, żeby marką Battlefront zajął się Ubisoft. Co jak co, ale Ubisoft potrafi w live service, co udowadnia For Honor, który mimo tego, że wyszedł w tym samym roku co Battlefront, dalej dostaje nowe mapy, nowe postaci, dalej jest wspierany. The Division, Ghost Recon Breakpoint też do niedawna zakończyło się wsparcie, ale 4 lata albo 3 lata wsparcia, to już jest rok dalej niż Battlefront. A jeszcze twórca Battlefronta na Twitterze napisał, że w planach było dodanie po Scarif Mustafaru, Ahsoki i Ventress. No niestety nic z tym nie zrobimy, ale za to jedyną nadzieją dla tej gry są moderzy, którzy robią prawdziwe cuda, takie jak nowe mapy, nowe klasy specjalne, nowi bohaterowie, skórki, bronie, masę pełnych fajnych modyfikacji, które chciałbym wam zaprezentować. Ale zanim zajmiemy się tymi rzeczami wymienionymi wcześniej, chciałbym pokazać wam mały poradnik, jak instalować mody. Na początek oczywista oczywistość, czyli trzeba sprawdzić, czy macie najnowszą wersję Battlefronta. Gdy to zrobicie, przejdźcie sobie w przeglądarkę, wpiszcie Frosty Mod Manager i pierwszy link z góry. Wchodzimy, waszym oczom powinna się ukazać taka oto strona. Klikamy sobie tutaj download. Program się pobierze, a następnie, gdy to się stanie, wchodzimy sobie w niego. Utwórzcie sobie wcześniej oczywiście folder do tej aplikacji. Następnie całą zawartość przekopiujcie sobie do tego folderu.
I gdy to się stanie, uruchamiamy nasz program. Prawy przycisk myszy i zawsze jako administrator, żeby mieć najwyższe uprawnienia do tego programu. Tak. I waszym oczom tutaj ukaże się puste pole, bo oczywiście wcześniej nie używaliście tej aplikacji. I dlatego na początek powinniście kliknąć sobie Scan for Games. I tu waszym oczom powinny się ukazać gry, które obsługuje Frosty. My oczywiście klikamy sobie na Battlefronta, klikamy Select. Tutaj wszystkie katalogi, wszystko się zainstaluje. No i dobra, Frosty nam się załadował i teraz podstawowa rzecz. Te osoby, które mają polską wersję Battlefronta i nie mają możliwości przejścia na angielską, powinny zainstalować sobie tą oto modyfikację, aby mody, które zmieniają tekst na angielski, poprawnie działały. Jak tego nie zrobicie, to po prostu będziecie mieli pustą przestrzeń, nic się nie będzie wyświetlało. Dlatego powinniście sobie to pobrać. Ja oczywiście dam link w opisie. I gdy się to stanie, gdy sobie pobierzecie, robicie coś takiego, klikacie sobie Add Mods. Tutaj oczywiście mam na pulpicie tą modyfikację. Klikamy sobie na nią i po prostu dajemy otwórz. Tu nie przejmujcie się, że piszę wam, że to nie jest, to jest na inną wersję gry, bo to tylko napisy, to nic nie robi. No i tak. I tutaj nam mod się dodał. I żeby go zatwierdzić, żeby on się uruchomił poprawnie, to musimy sobie kliknąć Apply Mods. I wszystko działa. I teraz tak. Jeśli ktoś używa właśnie tej modyfikacji i będzie chciał zainstalować na przykład inną modyfikację, która dodaje jakieś inne rzeczy, to tutaj za pomocą tych strzałek można nadać priorytet danemu modowi. I ten tutaj z napisami, jak i z dubbingiem muszą być na samym dole, żeby wam się wszystko poprawnie wyświetlało. No i dobra. I oczywiście modyfikacje muszą być zgodne z wersją Frostiego. Jeśli zainstalujecie, no i oczywiście zgodne z wersją gry. Jeśli zainstalujecie za stare mody, to one nie będą działać albo nie będą działać niepoprawnie. No. Także no to musicie sobie wszystko czytać, tam wszystko jest jasno na białym, twórcy wszystko opisują. No i dobra, żeby załączyć sobie grę z modyfikacjami, to oczywiście musicie za każdym razem otwierać Frostiego i kliknąć sobie tutaj przycisk Launch. Gra się wam powinna fajnie uruchomić. Oczywiście musimy poczekać.
Battlefront się uruchamia. No i to tak wszystko, cała procedura, tak wszystko wygląda, tak to wszystko się wykonuje. Tu nie ma żadnej tam większej filozofii. Gorzej jest, jak chcecie właśnie zainstalować więcej modów i one na przykład używają z tych samych tekstur albo no, tych samych, nie wiem, no modyfikacji albo coś takiego, to niestety, ale mogą być konflikty i nie będą te mody działać ze sobą wspólnie. To musicie też o tym pamiętać. No i proszę, gra się załadowała. Jak widać, napisy się zmieniły, także mod działa. Tutaj wszystko mamy po angielsku, napisy, kolekcja cała. O i tak, jakbyście sobie nie zainstalowali tej modyfikacji i na przykład użyli moda, dodajmy, powiedzmy, dodającego Padmę i ona miałaby tu napisy, no to wam by się to nie wyświetliło, bo twórca modyfikacji stworzył ją po angielsku i tu byście mieli po prostu puste wszystko, tu, wszystko byłoby puste. Także no to musicie za każdym razem mieć zainstalowane, żeby wszystko poprawnie działało. No co? To by wszystko by było na tyle, jeśli chodzi o taki wstępny poradnik, jak wszystko instalować. Widzimy się w następnych odcinkach serii, w następnych modyfikacjach. No i co? Komentujcie, subskrybujcie i niech moc będzie z wami.